Pies się z nami komunikuje na różne sposoby. Ma całe mnóstwo zachowań, które są próbą komunikacji. Najczęściej oczywiście źle odczytaną bądź nieczytaną w ogóle. I z czasem widzę, że psy tak jakby dają za wygraną, to znaczy przestają się komunikować ze swoim właścicielem, przestają podejmować nawet próby, tak? Trzeba pamiętać, że oprócz wszystkich miłych i sympatycznych prób komunikowania typu merdanie ogonem, jedną z prób skomunikowania i również sygnałem jest warczenie. Oczywiście, tak jak my mamy czasami zły dzień, albo coś nas po prostu boli i nie mamy ochoty na wchodzenie na przykład w jakąś relację na tą chwilę. Jesteśmy po prostu zmęczeni. Więc warczenie jest również, my też warczymy do siebie nawzajem. I to też nie od razu oznacza, że mamy jakieś niecne plany. Często ludzie chcą, jakby karzą psa za samo warczenie, nie zastanawiając się w ogóle, czemu to warczenie się pojawiło. Jeżeli psa karcimy za próbę podjęcia ze mną relacji, czyli próbę skomunikowania się ze mną, powiedzenia mi, że nie, nie mam na to ochoty, i karcimy go za to, to tak naprawdę wyeliminujemy próbę porozumienia, a doprowadzimy do tego, że pies nie będzie nam warczał, tylko od razu nas będzie chciał ugryźć, tak? Skoro nie chcesz się komunikować, a nie interesuje cię, dlaczego mam ten stan, skąd ten stan mój pochodzi, tak? No to, a nadal tego nie chcę, na przykład bycia dotykanym, noszonym, całowanym, czy na przykład, no nie wiem, mamy do czynienia z jakimiś sytuacjami agresji, zachowań agresywnych. Eliminujemy ten bufor, kiedy jeszcze pies się chce komunikować, a skazujemy psa na to, że pies zadziała na przykład próbą ugryzienia i wtedy zaczyna się problem. Miałam kiedyś przykład takiego psa, który przyszedł do mnie i rzeczywiście już oczywiście rzucał się na swoich właścicieli i próbował gryźć, dlatego że wcześniej przyszła do tego psa taka pani behawiorystka, oni się zgłosili do niej, bo pies warczy, założyła mu obrożę elektryczną i rzeczywiście ile razy warknął, tyle razy no, dostał oczywiście impulsem elektrycznym. I rzeczywiście przestał warczeć, tylko to nie zmieniło jego stanu emocjonalnego, więc skoro został karcony w momencie, kiedy chciał się komunikować, przestał warczeć, zaczął gryźć. Różne są tego przyczyny. Pojawiło się nowe pojęcie tak zwanej właśnie agresji domowej, związanej, nie wiem, z zasobami, na przykład warczenie przy misce, warczenie, kiedy pies jest budzony, warczenie, kiedy próbujemy psa zgonić z łóżka, warczenie w stosunku do jednej osoby, czy próby nawet ugryzienia. Pytanie podstawowe, dlaczego? Skąd to się wzięło? Czyli trzeba znaleźć, Troszeczkę jak z terapią, jak z każdą terapią u ludzi tak samo, znaleźć powód, cofnąć się do tego. Oczywiście najprościej jest oddać, tak jak czasami czytam na różnych blogach, że uśpić, wykastrować, no, jakieś zachowania jakby takie. Oczywiście tutaj od razu powiem, że tutaj w tej sytuacji kastracja może się niewiele, niewiele zmienić, może 3, może 5%. Trzeba wiedzieć, gdzie to się zaczęło, na jakiej podstawie. I często to jest sytuacja, że pies nam nie warknął, w związku z czym nagle właściciel się budzi i teraz próbuje wprowadzić wszystkie zasady porządkowe, czyli nagle proszę zejść z łóżka, jak warczysz na mnie przy misce, to ja teraz będę tą miskę, że tak powiem, zabierał, albo będę dotąd tutaj trzymał rękę w misce, aż będziesz warczał. Tylko problem polega na tym, że jeśli pies warczy na właściciela, to znaczy, że macie problem w przewodnictwie. I próby wprowadzenia zasad, kiedy w oczach psa nie jesteś moim przewodnikiem, może doprowadzić do tego, że ten pies z warczenia przejdzie do działania.